Witam moich widzów bardzo serdecznie, Modelarskie Kowadło. Kontynuujemy pracę nad T-18 AK MS1 z Hobby Bossa. Segmentowe gąsienice, pojedyncze ogniwka. Jeżeli plus minus, to jest 52 pojedyncze ogniwka i jeszcze mamy zapas 5, jakby, no, żeby nakarmić potwora dywanowego. No nie oszukujmy się, każdy niemal zgubi jakąś część. Dobra, kolor gąsienic AK 111 11 Burnt Umber, proszę bardzo, tutaj widzimy. Tak, widzimy. No i na to łoszek akrylowy również Amomix 0702 Track Wash, już Wam pokazuję, proszę bardzo. Pamiętajcie, że bardzo istotne, <clears throat> przepraszam, przy malowaniu akrylami jest używanie odpowiedniego thinera. Ja używam dedykowanego produktu AK 115 00. Pamiętajcie, 115 00 do farbek trzeciej generacji. Jest jeszcze drugi do Real Colors, ale on się tutaj absolutnie nie sprawdzi. No i drugi kolor główny, który już tu widzicie, zielonkawy. Oczywiście tu jeszcze dojdzie trochę błota, brudu, no bo wiadomo, Rosjan i tak dalej. No to jest, moi drodzy, AK 11368 Russian Green 4BO. To trochę taki żabi kolor, bym powiedział. No ale cóż. Teraz będę przygotowywał się do montażu włazów, które już mam sobie wycięte, przygotowane. Ogon też już mam gotowy. Chociaż wyczytałem też, że nie każdy MS1 ogon miał, ale wydaje mi się, że z ogonkiem będzie wyglądał ciekawiej. No i też oczywiście blaszki fototrawionych, których nie znoszę chwilami. No ale cóż, począć. Ciekawostka jest taka, moi drodzy, że troszkę te blaszki się nie schodzą, no ale można powiedzieć, tam rosyjski sprzęt, no to oni często gęsto mieli troszkę na odwal się, można powiedzieć. Więc no, powiedzmy, że to będzie taka przypadłość firmowa, że tak to ujmę. No i kiedy już tu zakleszczę to, to i to i dołożę wszystkie pozostałe elementy, wtedy się wezmę za malowanie. No i potem jeszcze będzie wieża. No i cały czas się zastanawiam też, szczerze mówiąc, czy nakładać te czerwone gwiazdy na wieżę, ale chyba będzie fajnie wyglądał z czerwonymi gwiazdami MS1 <clears throat> AK, <clears throat> przepraszam, AK T18 albo na odwrót. No to i z mojej strony to wszystko. Dzięki serdecznie za obejrzenie tego filmiku. Życzę Wam miłego dnia. Pamiętajcie o zostawieniu lajka, komentarza. Każdy miły i rzeczowy, miły też może być komentarz fajnie widziany. Hej, no i w sumie hej, dzięki, że jesteście ze mną na tym kanale. Trzymajcie się, dzięki, cześć.